Jeśli nie nagram tego vloga, to pewnie mi tego nie wybaczycie, bo ostatnio już były wiadomości i komentarze, czemu nie ma vloga, czemu nie ma vloga. No więc słuchajcie, no czasami tak wychodzi, że nie ma tego vloga, ale okej, chcecie vloga, to będzie. Mimo tego, że w tym tygodniu też jakoś tak nie czuję jakby odpowiednich dni do nagrywania vloga na zasadzie, że coś tam będzie się działo, ale okej, zobaczycie też taki mój tydzień bardzo pracowity. Skończyłam właśnie pracę, przyjechałam pod Lidla tym razem, bo ostatnio często jeździłam do Biedronki. Tak tym razem stwierdziłam, że dla odmiany będzie to Lidl. Zakładam maseczkę, którą swoją drogą muszę wyprać, bo cały czas tutaj sobie siedzi w samochodzie, więc pasowałoby <laughs> ją odświeżyć. Słuchajcie, jest po prostu Egipt w Polsce. 34 stopnie mi pokazywało. Ja się tu gotuję. Przed chwilą jechałam z klimą, więc było trochę lepiej, ale teraz już wyłączyłam samochód. Więc uciekam do Lidla. Bardzo małe zakupy, jakieś takie, wiecie, rzeczy na bieżąco, co mi tam brakuje, jakieś mleko, coś świeżego. I widzimy się już w domu, bo serio, ja tutaj się roztapiam już. Strasznie gorąco dzisiaj, naprawdę.
Powiem Wam, że przez ten upał to nawet się obiadu nie chce jeść, dlatego jem sobie drożdżówkę z Lidla. Ona jest bardzo dobra, w takim cieście francuskim. Polecam, jeżeli jeszcze nie próbowaliście. Tym razem jest to smak truskawki z czymś, z takim budyniem, bo generalnie te ciastka są takie sezonowe, w zależności od tego, jakie są owoce w sezonie, to takie są nadzienia. I tutaj mam kawę mrożoną, która tak średnio się rozpuszcza, ale jest dobra. Taka, wiecie, na szybko, z proszku, jakaś frappé. Wiecie, dzisiaj na słodko obiad. Pewnie sobie coś ugotuję później, ale muszę trochę odpocząć od tego upału, a nie jeszcze stać teraz tam w kuchni i coś gotować, bo serio, jest tak gorąco. Strasznie. Także to jest mój obiad. Pierwszy, drugi będzie później. <laughs>
I proszę bardzo, mój typowo letni obiad, fasolka szparagowa z bułką tartą i masłem. Powiem Wam, że ostatnio przepadłam i po prostu mogę jeść tylko właśnie fasolkę bez niczego, bez żadnych dodatków, bez ziemniaczków, czy tam jak tam jecie, no bo różnie ludzie jedzą, czasami jako dodatek, czasami właśnie jako solo. No i ja ostatnio przepadłam w takiej fasolce, także to jest mój dzisiejszy obiad, tak jak już wspominałam, upał, więc nie ma co też się faszerować czymś ciężkim, a że ja ostatnio właśnie jem bardzo sezonowo, no to korzystam, póki jeszcze jest taka młoda, w miarę słodka i taka nieprzerośnięta ta fasolka, to korzystam i często ją jem.
Właśnie sobie posłuchałam
Czego? Podcastu o Kuniewskiej, bo wrzuciła nowy odcinek, więc od razu sobie włączyłam i połowę tylko przesłuchałam, bo mam zamiar sobie poczytać książkę. Przyszłam do parku, stwierdziłam, że skorzystam z tej pięknej pogody. Dawno nie byłam w domu, więc brakuje mi trochę takiej natury, a tutaj w sumie niedaleko mam taki mały park, coś takiego połączony z placem zabaw. Co prawda połowa <laughs> tego placu tutaj zielonego jest teraz rozkopana, nie wiem, co tutaj robią, chyba jakąś kanalizację, czy po prostu ciągną, coś poprawiają, nie wiem, coś z rurami po prostu pod ziemią. W sumie nie mam pojęcia co, ale wszystko jest tutaj rozkopane. Na szczęście zostawili jedno takie większe miejsce i jest tutaj kilka osób, ale jest spokojnie, mimo tego, że to jest między blokami, to naprawdę fajnie tutaj sobie pochillować, więc wzięłam sobie koc, książkę mam, czytam, słuchajcie, męczę tą książkę, ale to dlatego, że ostatnio nie miałam czasu i też dlatego, że ostatnio zaczęłam czytać drugą książkę, więc w sumie tak naraz czytam dwie, więc to mi tak schodzi. Może już na dniach skończę tą książkę, bo naprawdę jest świetna. Naprawdę. Ale to już mówiłam. Także ja tutaj sobie odpoczywam. Wzięłam sobie też jeżyny. Kupiłam dzisiaj w Lidlu, więc sobie będę jadła i chillowała. I teraz jest takie słońce, już nie grzeje, ale jest takie przyjemne. No wiecie na pewno, jest taka... Która jest w ogóle godzina? Jest godzina wpół do siódmej wieczorem, więc jest takie słońce, wiecie, golden hour, coś takiego. Pięknie jest, naprawdę. I spokojnie, i cicho. I wcale nie jest już tak gorąco, bo no w sumie siedzę w cieniu, więc też może dlatego, ale już nie ma takiego upału, jak był w południe.
I know I've let you down, I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Be here, you know I really want you to stay. Later, when you then go, you will somehow still remain. Remember the time I told you the way that I felt that I'd be lost without you and never find myself.
Dzień dobry! O 6 rano jedziemy do Warszawy. Jedziemy do Warszawy na nagrania. Tak, dla ścisłości, gdyby ktoś nie kojarzył, dlaczego jeżdżę głównie do Warszawy. Jest kawa. Jestem już na wylotówce w Krakowie, więc niedługo jeszcze, niedaleko już. Dobry!
O, zrobię ci content.
Jezu, wiecie jak tu jest pięknie. Dzisiaj nagrywamy. Znowu będą krzyczeć zaraz na mnie.
Nagrywamy, nie martw się. Dzień dobry. Bardzo możliwe.
No, krzyczą tylko na mnie tutaj.
Zaskoczyć cię fest?
Jest tak pięknie tu.
Fest. Zaskoczyć cię?
Co ty chcesz ode mnie?
No pytam się. Nie, zaskoczyć cię?
Nagrywasz coś? No dawaj.
Kiss or slap, ale mi nie. <laughs> Nie nagrałem! Ale gówno!
Taka piękna scena była!
Ale to się nagrało. Będę musiał cię zabrać. A nie, a zjebaliśmy. Znaczy ja. Zamknąłem oczy za szybko.
To był jedyny buziak ode mnie dla Kiśla i ty tego nie nagrałeś?
Widziałeś? Tak się załatwia. Adaś, widziałeś? Nie, dziękuję. Ja myślałem, że mi uderzysz szczerze.
Nie, bo cię lubię.
O, dziękuję. Ciebie też. Bardzo fajne vlogaski. Piękne miejsce.
No, właśnie o tym chciałam powiedzieć,
Dałem ciała, to prawda.
że jest piękne miejsce. Tam są hamaki, na których zaraz wyląduję.
No jestem załamany. Ja naprawdę chciałem to nagrać na TikToka.
I co? I dzisiaj nagrywamy w ogóle z Dawidem Kwiatkowskim.
Musisz go pokazać.
Ale gwiazda dzisiaj na planie!
Będziesz miała wyświetlenie na miniaturkę, na miniaturkę.
Na miniaturę dajemy Kwiatkowskiego.
Mhm. Do Randala muszę podejść, wiesz? Kiss or slap.
Gdzie jest Randall?
Nie wiem, ale on...
Ale dostaniesz wtedy.
<laughs> No, idę, chodź to nagrasz, chodź.
Ale dostaniesz! No dobra, idę. A gdzie jest Randall? Mamy fajnego pieska na planie. Ten piesek jest Dawida Kwiatkowskiego, na dobrą sprawę.
Vlogasek.
O nie, Kiślu.
Aha, najpierw mnie buziaczki, a później tak mówisz. Łamiesz mi serce.
Co robię?
Łamiesz mi serce.
Tobie łamie serce. To ty nie nagrałeś TikToka, jak
Mhm. A, bo to było udawane, żebyś mi dał buzi.
cię pocałowałam.
Całowaliśmy się z Natalią. Mhm. Tak było.
Nie.
No dobra, nie było tak.
<laughs> TikToczka będziemy nagrywać, więc robię timelapsa.
Nagrywany prosty TikTok jest, Boże.
Nagrywany prosty... Nie, ja tego nie zrobię. Ja nie umiem tego.
Chodź, spróbujemy.
You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much.
Nie wiem, czy jeszcze raz Trochę nie wliczyłaś, no.
How can I tell you what I wanna do?
Jeśli coś jecie, to życzę Wam smacznego. Ja właśnie zrobiłam sobie pizzę. Taką pół domową, pół gotową, bo kupiłam w Biedronce takie gotowe placki. I po prostu zrobiłam sobie sos. Dałam tutaj mozzarelli trochę i też szynki parmeńskiej. No i troszkę rukoli jeszcze, więc mam nadzieję, że będzie dobry ten spód. Chciałam coś tak na szybko, a nie miałam żadnego ciasta, nie miałam, wiecie, czasu też robić swoje ciasto, a te wszystkie gotowe ciasta są całkiem w porządku, więc tak na szybkiego po prostu będzie dzisiaj pizza. Przepięknie pachnie, więc ja już się zajadam, a Wam życzę jeszcze raz smacznego. Ostatecznie wzięłam takie dwie kawy. Ja je w sumie już znam. Wzięłam tą Wosebę, którą Wam pokazywałam w sklepie, o ile te klipy poszły, bo mogło się tam w ogóle nic nie nagrać, jeśli chodzi o mój głos. W każdym razie byłam w sklepie, kupiłam kawę, bo właśnie potrzebuję wsypać do mojego ekspresu, a że mam resztkę już tamtej takiej, wiecie, co Wam pokazywałam też jakoś w ostatnich vlogach, kupiłam takie dwie. Waniliowa, ja lubię smakowe kawy, więc tym razem się skusiłam na waniliową. I tutaj mam Wosebę, ona nie jest kwaśna podobno, jest taka średnio intensywna, więc powinna być w porządku. I tutaj mam jeszcze dwie paczki, które zaraz Wam rozpakuję, ale pierwsze robię sobie obiad, a że już mi się tutaj cebulka troszkę przypala, to stwierdziłam, że jak zrobię obiad, to Wam pokażę resztę tych paczek, a dzisiaj robię sobie makaron z kurkami. Tutaj już mam opłukane kurki, cebulka obrana, pokrojona, smaży się. Dobra, już muszę zdjąć z tego ognia. <laughs> Woda na makaron się gotuje i zrobię sobie taki szybki makaron właśnie z kurkami, ze śmietanką, z koperkiem. Polecam bardzo, bo pyszne, pyszne takie dania są, sezonowe, przypominam. Do ekspresu wsypałam już resztkę tej kawy. Nie ma jej tutaj dużo, więc kilka dni, może tydzień, półtora i będzie już wypita. No i powiem Wam, że bardzo mi smakuje. Jest to taka troszkę mocniejsza kawa, nie jest kwaśna, smakowo naprawdę, naprawdę jedna z lepszych kaw, jakie piłam. Na przykład porównując sobie do różnych kawiarni i tak dalej, to myślę, że ta spokojnie może stanąć obok jakiegoś właśnie takiego, jakiejś kawiarni typu, nie wiem, Starbucks czy tam Costa czy coś takiego. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo smaczna kawa, także jeżeli się napotkacie na nią, to Spokojnie możecie brać. Polecam. Dotarło do mnie pierwsze zamówienie z AliExpress. Pierwsze zamówienie z AliExpress po dłuższej przerwie, bo przez jakiś czas nie zamawiałam z wiadomych względów, potem te przesyłki strasznie długo szły. A ta, powiem Wam, że przyszła chyba nawet w niecały miesiąc. Czekam na kolejne, także będę Wam pokazywać, jeśli będą do mnie docierać. I są to, nie wiem, czy już może kojarzycie, ale takie koszyki do lodówki na zasadzie, że sobie je tutaj mocujecie na półce w lodówce i to tak jakby jest od góry, tak? Czy też od spodu półki, a w takiej jednej jakby przestrzeni na górze macie koszyk, a tutaj jeszcze macie miejsce do włożenia różnych rzeczy. Pomyślałam, że to jest fajna organizacja, żeby sobie wykorzystać całe pomieszczenie, całą powierzchnię, całą pojemność, o, to chciałam powiedzieć, całą pojemność lodówki, więc zamówiłam takie dwa koszyki. One się tutaj rozsuwają, widzę, więc całkiem, całkiem fajnie, bo można tak naprawdę na całą szerokość lodówki sobie taki jeden koszyk dać. I nie wiem, czemu zamówiłam dwa, bo teraz patrzyłam do lodówki, to zmieści mi się tak naprawdę jeden tylko koszyk. No, ale to ewentualnie coś z nim innego zrobię. Takie koszyki. I mam nowe pudełeczko Big Glossy, więc sprawdźmy, co w tym miesiącu mamy tutaj w pudełeczku. Motyw przewodni to jest Funny Sunny, czyli lipiec 2020. No i pięknie pachnące. Szkoda, że tego nie możecie poczuć, ale ja naprawdę za każdym razem czuję piękny zapach pudełeczka. Co my mamy tutaj? Mamy maseczkę na tkaninie łagodzącą. O, dzień dobry, możecie nawet nie zobaczyć w odbiciu. Nigdy wcześniej nie widziałam tej firmy. Nie wiem, jak wam pokazać, żeby się nie odbijać. O, to jest jakaś Infinity firma. Także przetestujemy. To jest totalna nowość dla mnie. O, zobaczcie, płyn do płukania. O, właśnie teraz puściłam pranie. Płyn do płukania Silan. Nie wiem, czy to jest jakaś nowość, bo akurat tych płynów do płukania ja nie używam, więc nie orientuję się, czy to jest jakaś nowość, czy też nie, ale zużyć na pewno zużyję. Idąc dalej. Maseczka chyba na usta. Taka, tak, chyba tak, z jakimś złotem. Nawilżająca, odświeżająca i przeciwzmarszczkowa. Mam już kilka maseczek na usta, więc kolejna. Produkt z Red Blocker. To jest przeciwko takim naczynkom, tak, widocznym. Natychmiast likwiduje zaczerwienienia. Aha, to jest maska, czerwona glinka. Powiem Wam, że mam już taką jedną maskę z czerwoną glinką, która jakby Wyrównuje koloryt cery. Więc nie wiem, czy to też na takiej samej zasadzie będzie działać tutaj, czy może jednak inne działanie, ale na pewno przetestuję. Ostatnio staram się używać dużo tych masek, bo chcę zużyć w końcu. O, coś z kolorówki, z AA. I to jest do oczu, do twarzy, do ciała. Taki holo, grafik, coś, paleta. Czekajcie, otworzymy, zobaczymy, bo jestem ciekawa tego. Tak to wygląda w środku. Nie wiem, czy to są rozświetlacze, czy to jest po prostu taki puder. Czekajcie, sprawdzimy. Nie. To jest takie dziwne. Ani to rozświetlacz, ani to puder. Serio. Nie wiem, ale potestuję. Naturalny dezodorant. Zgaduję? Zgadłam czy nie? Wegański. No, jestem ciekawa, czy takie dezodoranty działają. Tutaj nie mamy aluminium, nie mamy alkoholu, także fajnie. Zobaczymy. Też to jest firma, której wcześniej nie znałam. I ostatnia rzecz, coś z Nivea. O, ale to będzie pięknie pachnieć, już czuję. Znaczy czuję, tak się domyślam. A zaraz zresztą poczuję. Tak. Nie, no po prostu bajka. Nivea czasami jak no, przyładuje pięknym zapachem, to nie ma równych. Mamy plastik 100% do recyklingu, więc super. Mamy tutaj malinę, mamy blueberry, to jest chyba borówka, prawda? Czy tam jagoda. I mleczko migdałowe. Ale pięknie pachnie. O, serio, szkoda, że nie możecie tego poczuć. Także kolejne naprawdę mega, mega pudełeczko. Powiem Wam, że jestem zadowolona z każdego tego pudełka ostatnio, więc jeżeli się zastanawiacie, to ja Wam polecam, bo no widzicie czasami, jak Wam pokazuję, to możecie sobie tak porównać. Tutaj są wszystkie rzeczy i ja dostałam w sumie wszystko, bo czasami jest tak, że jakieś dodatkowe rzeczy tylko wybrani dostają. W każdym razie, o, tutaj macie jakiś kod rabatowy, możecie sobie wykorzystać, jeśli chcecie właśnie zacząć subskrybować takie pudełko, a według mnie naprawdę, naprawdę warto, bo super, super, super ostatnio są te produkty.
Dzień dobry w sobotę. Pierwszy raz w tym tygodniu piję sobie kawę poranną w domu, bo za każdym razem albo w samochodzie do pracy, albo w pracy, albo w samochodzie w podróży do Warszawy, więc naprawdę ten tydzień był dosyć intensywny. Piję sobie kawę.
Ale żeby nie było tak kolorowo, to za chwilę wyjeżdżam właśnie do Warszawy na weekend, plus jeszcze nagrania dla Tymbarka. Także piję sobie na spokojnie, na szczęście kawę. Mam dzisiaj na trochę później niż zazwyczaj, na popołudnie w sumie, więc sobie na spokojnie pojadę. Ogólnie też jest bardzo ciepło już, więc spodenki, koszulka, ona jest chyba z H&M-u. I chciałam Wam pokazać, bo użyłam dzisiaj sobie w sumie chyba pierwszy raz od dłuższego czasu takiego produktu z Eveline rozświetlającego. Na co dzień używam też sobie takiego balsamu brązującego, dlatego moja skóra jest jakby trochę opalona, a przy okazji jeszcze dodałam jej dzisiaj troszkę takiego słońca, blasku. Polecam, pięknie pachnie i fajnie rozświetla. Dzisiaj montuję sobie vloga na planie Tymbarka, z tyłu Randall, który nie wiem, czy chciał coś powiedzieć, czy nie. Się tak zaczaił. No i robimy imprezkę dzisiaj, taki temat. O, proszę, jakieś światła się tam włączają. Także za chwilkę będziemy grać, a ja przy okazji zmontuję dla Was vloga, który się pojawi jutro, czyli Wy dzisiaj go oglądacie, a ja wczoraj go montowałam, o ile wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Radziu, a ten mały stół, tak?
O, pięknie. Jak w święta w ogóle to wygląda teraz to wszystko. Bardziej. Jeszcze choinki brakuje. O, i Sebastian. Dzień dobry.
Cześć.
Czyli ten mały stół.
Przyniósł chipsy. O!
Rekwizyt. Nie ruszać.
Co?
No.
Nie mogę. Zabraniają mi tu jeść wszystkich takich dobrych rzeczy.
Natalia, musisz się zabrać z całym swoim bajzlem.
Ale ja muszę to montować.
To musi znaleźć inne miejsce sobie.
Dobrze, ja się tu stąd usuwam, bo to będzie grane. Mamy takiego pięknego kotka.
Ale jak aż przestraszył mnie.
Mikrofon jest, bo on, wiesz co, on jest ślepy.
Kurczę, mój też miał niebieskie, ale już mi się zrobiły brązowe.
Mamy takiego pięknego kotka na planie, 18-letniego kocurka.
Ale on w ogóle nie zachowuje się, jakby był ślepy, nie?
No, ojeju. To się nie nagrywa, czy co? Nagrywa się. No co?
Oj, ale czuć już po nim, że jest takim starym, poturbowanym kotkiem.
Ojej. Tak, ma takie... Coś ma pod skórą takiego, nie?
No, no, no. Ale ładna jest.
Dziwnego. Podobno to on, Borys się nazywam. I jestem stary, ślepy, nic nie widzę, ale lubię się głaskać bardzo, prawda? To jest chyba rosyjski, mam wrażenie, albo jakiś mieszaniec właśnie z rosyjskiego.
Strasznie ładny. Ja chciałem mieć rudzielca, ale jakbym nie miał rudzielca, to bym właśnie coś takiego. Mi się strasznie tak płaszczenie, takie szaro-niebieskie, wiesz co chodzi?
No, no, no. To ja będę miała taką Brytyjkę, nie?
No właśnie, no.
No. Jestem pieszczoch chyba.
Ale ufny jest, koty są w ogóle mało ufne.
Tak. A koty właśnie często, często się boją obcych, nie?
Chociaż mój Bogdan też jest. Tak? Już idę.
Idę. Dobra, nagrywa się.
Jaki ja przystojny w tej koszuli.
No mówiłam ci, że bardzo ładną masz stylówkę, zobaczcie.
A, dziękuję, dziękuję.
Cyk.
O, musimy zaraz zaczynać.
Idziemy grać, ale ja chciałam zakończyć tego vloga w pięknym słońcu z Michałem.
Ze mną!
Idziemy zaraz właśnie grać nowe odcinki Tymbarka, a ja z racji tego, że montowałam tego vloga, już wam pokazywałam, no to chcę go zakończyć.
Ja potwierdzam, widziałem.
Tak, widział, jak sobie montuję. I chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Moi drodzy, subskrybujcie kanał Kuferka, żeby was było coraz więcej, bo ona się naprawdę stara dla was.
Tak. No. O, to prawda.
Ja potwierdzam, widziałem, naprawdę. Siedzi zamiast pracować na planie, to pracuje i montuje swoje odcinki. Ja wszystko widziałem.
Tak. Ostatnio też właśnie Randall krzyczy na mnie: Natalia, chodź do pracy, a nie vlogujesz. No, a ja dla was chciałam.
Także subskrybujcie, subskrybujcie.
Dobrze. Widzimy się już niedługo, pewnie za tydzień. Do zobaczenia. Pa!
Pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.